W 60 sekund opowiem Ci o wiatrówce WEBLEY Nemesis X. WEBLEY Nemesis X został stworzony z myślą o wszechstronności i wygodzie użytkowania. Jest to wiatrówka na CO2 i zasila ją duża kapsuła 88-gramowa, która mieści się tutaj w kolbie. Ona pozwala na oddanie około 200 strzałów. Ten karabinek posiada magazynek. Magazynek chowany jest tutaj w rękojeści, tak żeby się nie zgubił. Jest to dwustronny magazynek 2 razy po 7 śrutów. Wiatrówka występuje w kalibrze 4,5 i 5,5. Osada jest polimerowa i stylizowana jest trochę na kształt karabinka AR15. Przeładowanie jest szybkie i przyjemne. Mamy tutaj dźwignię czterotaktową. Góra, do tyłu i powrót. I można strzelać. Karabinek jest lekki i ergonomiczny. Mogą z niego także strzelać kobiety czy też dzieci. Mamy tutaj długą szynę Picatinny 22 mm, do której możemy dokręcić kolimator, celownik optyczny. Więcej informacji o tym karabinku znajduje się w karcie produktu.